Sprzęt na testy dostarczył Komputronik. Na naszym kanale recenzowaliśmy już telefon Galaxy Alpha, który był prekursorem całej linii Galaxy A. Dzisiejsza propozycja właśnie weszła na polskie półki i jest najmocniejszym telefonem w stosunku do A trzy i A pięć. Czym się charakteryzuje? Warto go kupić? Oglądajcie dalej. Zgodnie z panującą modą Samsung zastosował aluminiową ramkę, która jest zgodna z całym kolorem urządzenia, a tych są trzy do wyboru: czarny, biały i złoty. Telefon jest jedną, zamkniętą całością. Użytkownik nie ma dostępu do baterii, a sloty na kartę nano SIM i microSD zostały umieszczone na lewej krawędzi urządzenia, tuż pod przyciskiem zasilania. Na prawej krawędzi znajdują się tylko przyciski głośności. Złącze słuchawek i port U S B swoje miejsce znalazły u spodu urządzenia. Tylna pokrywa to plastik, jednak przyjemny w dotyku. Jak widać, aparat odstaje od obudowy, więc jest najbardziej narażony na uszkodzenia, ale jednocześnie dzięki niemu głośnik, który umieszczony jest obok, nie jest tłumiony po położeniu urządzenia. Grubość urządzenia wynosi sześć i trzy dziesiąte milimetra, co jest wynikiem lepszym od iPhone'a sześć Plus, który ma siedem i jedna dziesiąta milimetra grubości. Przód to pięcio i pół calowy wyświetlacz AMOLED o rozdzielczości Full H D, który przykryty jest szkłem Gorilla Glass cztery odznaczającym się wysoką odpornością na upadki. Pod spodem znajduje się typowy dla Samsungów przycisk Home oraz przycisk cofania, jak i ostatnich aplikacji. Nad ekranem słuchawka, czujniki oraz logo Samsunga. Zostając przy wyświetlaczu. Oferuje on wyśmienite kąty widzenia, kontrast, nasycenie oraz odwzorowanie barw. Jednak z tym ostatnim to AMOLED ma tendencję do przekoloryzowania, tak więc niektóre zdjęcia czy filmy mogą wyglądać trochę nienaturalnie. Na szczęście oprogramowanie pozwala na zmniejszenie tego efektu. Telefon działa pod kontrolą Androida cztery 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 z nakładką TouchWiz, której wygląd jest bardzo rozpoznawalny wśród telefonów z Androidem. Na ekranie startowym znajduje się dodatkowy pulpit, który jest po prostu aplikacją Flipboard. Stworzony na wzór BlinkFeed od H T C, jednak tu działa wolniej. Równie wolno telefon reaguje na naciśnięcie przycisku ostatnich aplikacji oraz przycisku Home. Nie jest to jednak spowodowane słabymi podzespołami, a optymalizacją oprogramowania. TouchWiz na A siedem umożliwia korzystanie z funkcji takich jak wiele okien, Smart Stay czy tryb prywatny. Pierwsza z nich pozwala na podzielenie ekranu pomiędzy dwoma aplikacjami lub na uruchomienie wielu w formie pływających okienek i dobrze wykorzystuje potencjał tak dużego ekranu. Lista aplikacji obsługujących te funkcje jest ograniczona. Smart Stay to funkcja znana z Galaxy S pięć, pozwalająca na podświetlenie ekranu tak długo, jak użytkownik na niego patrzy. Jakość rozmów, jak i funkcje multimedialne stoją na najwyższym poziomie. Rozmówcę w słuchawce słychać wyraźnie.
Odtwarzana muzyka jest dobrej jakości, jednak dołączone słuchawki mogłyby być lepsze. Sercem urządzenia jest ośmiordzeniowy procesor Samsung Exynos. Cztery rdzenie taktowane są na jeden i trzy dziesiąte gigaherca, a kolejne cztery na jeden i osiem dziesiątych gigaherca. To wszystko wspomagane jest przez dwa gigabajty pamięci operacyjnej oraz grafiką Mali T sześćset dwadzieścia osiem. Tak więc wydajność w aplikacjach i grach jest bardzo duża. W benchmarkach telefon ma wynik wyższy niż zeszłoroczne flagowce. Warto zaznaczyć, że procesor Samsunga nie nagrzewa się tak mocno jak porównywalne wydajnościowo Snapdragony, więc podczas korzystania nie dojdzie do sytuacji, w której przez temperaturę nieprzyjemnie będzie się korzystało z urządzenia. Przejdźmy do aparatu. trzynastomegapikselowa matryca robi zdjęcia porządnej jakości. Przy słabym oświetleniu widać pracę algorytmu odszumiającego. Zaciekawił nas fakt, że domyślnie po uruchomieniu aplikacji aparat jest ustawiony w funkcji autoportretu. Przednia matryca ma pięć megapikseli i robi dobre zdjęcia. Funkcja upiększania twarzy powoduje, że wyglądamy, pozwolimy sobie zacytować, czemu to zdjęcie wygląda, jakbyście sobie źle twarz naprawili w Photoshopie? Bateria w telefonie ma pojemność dwa tysiące sześćset miliamperogodzin, przez co czas pracy wynosi jeden niepełny dzień. Głównym atutem tego telefonu jest wygląd. Zauważyliśmy, że dużo osób spoza redakcji pytało, czy jest to Galaxy Note cztery lub Galaxy S pięć, czyli porównywało ten telefon do flagowca. I rzeczywiście aluminiowa ramka upodabnia ten telefon do Note. Według producenta jest to telefon dla ludzi młodych, a według nas zakupem powinien zainteresować się każdy, kto szuka dobrego phabletu. Wydajność stoi na wysokim poziomie, aparat jest zadowalający i przede wszystkim cena nie odstrasza. Jeżeli jesteście zainteresowani Samsungiem Galaxy A siedem, to znajdziecie go w sieci sklepów Komputronik. Link do sklepu znajdziecie oczywiście w opisie.